Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł. Zachęcam Cię do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Dzisiaj przygotuję kartacze z mięsem. Koniecznie oglądaj. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zrobić kartacze. Kuchnia Polski północno-wschodniej, bardzo popularne na Podlasiu, na Suwalszczyźnie, na Mazurach, na Litwie, nazywane czasami cepelinami. Dwa rodzaje ziemniaków, ugotowane pire około kilograma, surowe, starte, odciśnięta woda. Tutaj ugotowane mięso, łopatka wieprzowa, liść, ziele, gorąca woda ugotowana i później zmielona. Mam paski boczku, pokroję równe paski, zapalam płomień pod patelnią, dorzucam boczek na prawie zimną patelnię, powoli będzie nam skwierczał i będzie się nam wytapiał tłuszcz. Przypominam, bez dodatkowego tłuszczu. Dwie cebule, kroję w kostkę. Moja wersja kartaczy jest wersją mięsną. Kartacze można faszerować kapustą kiszoną, kapustą słodką, grzybami, więc równie dobrze możesz przygotować wersję wege. Odpalam płomień pod drugą patelnią, dodaję masło klarowane, dodaję cebulę, troszeczkę soli do cebuli, żeby puściła sok, żeby się szybciej skarmelizowała, ale żeby nie była taka złocista. Ja teraz przygotuję sobie masę ziemniaczaną. Pamiętajcie, aby wykorzystać ziemniaki typu C, czyli z dużą zawartością mąki. Dodaję odciśnięte ziemniaki. One poleżały sobie dobrych 5-10 minut na sicie. Do tego dodaję mąkę pszenną, dodaję mąkę ziemniaczaną. Wybijam jedno jajko. Niewiele soli, troszeczkę pieprzu. Wyrabiam ciasto. Jest możliwość zrobienia kartaczy z samych na przykład gotowanych ziemniaków, samego pire gotowanego. Wtedy musisz dać troszkę więcej jajek, troszeczkę więcej mąki. Możesz zrobić również z samych surowych ziemniaków. Wtedy dajesz więcej jajka i też powinny się skleić. Dodam nadmiar skrobi.
Jak myślisz, z takiej ilości ciasta ile tych kartaczy wyjdzie?
Myślę, że około 6-8 spokojnie wyjdzie. W zależności jakie będziemy je robić duże. Powinny mieć około 10-12 cm długości, więc tak naprawdę od Ciebie zależy, ile z nich zrobisz. Żeby spróbować sobie ciasto, najlepiej sobie zrobić jakąś małą kulkę, wrzucić do wody. Wodę mam już nastawioną, gotowaną i sprawdzimy, jak ona się nam zachowa. Czy się nam rozpłynie, czy zostanie w całości. Mam przygotowane mięso. Do niego dodam czosnek, majeranek, trochę bulionu z gotowania mięsa, po to, żeby ta masa była bardziej wilgotna, żeby nie była zbyt sucha. Daję troszkę soli, delikatnie go przetrę. Ładny kolor mogę już dodać do mięsa. Do tego dodam majeranku. Spróbuję to ciasto. Zależy na tym, żeby ono było delikatne. Ewentualnie na bieżąco po ugotowaniu jednego czy dwóch będę korygował i dołożę jeszcze mąki. Na razie wystarczy. Przechodzę do mieszania i doprawiania mięsa. Dolewam bulion, żeby masa była troszeczkę bardziej wilgotna. Potrzeba tutaj soli i pieprzu.
Przystępuję do formowania kartaczy. Posypuję sobie deskę mąką ziemniaczaną. Przerzucam połowę ciasta, uformuję sobie wałek. Podzielę go na mniej więcej 3 części. Rozłożę na dłoni, nałożę farszu i założę go do środka, delikatnie sklejając. Teraz delikatnie formujecie wrzeciono, cepelin. Mam gorącą wodę, wrzącą, osoloną i wrzucam pierwszego. Po 2-3 minutach delikatnie go przewrócę na drugą stronę i będę mógł mniej więcej 8-10 minut go gotować. Przede mną bardzo przyjemna chwila, w której będę podawał i degustował naszego kartacza. Przygotowałem boczek, odsączyłem na ręczniku papierowym. Próbki, wsypujemy kartacze. Dodam troszkę rukwi wodnej, kilka kiełków buraka. Te kartacze pozostawiam dla naszej ekipy, która już tutaj bardzo czeka na to, żeby móc degustować tego kartacza, a ja sobie przygotuję tego trzeciego i jego będę próbował i opowiem Wam, jak on smakuje. I finał, czyli degustacja kartacza. Piękny aromat majeranku, czosnku, boczku wędzonego. Spróbuję teraz. Bardzo pyszny. Ciasto rozpływa się w ustach. Zobaczcie, jest bardzo delikatne. Zachęcam do zostawienia suba, do zalajkowania. Napisz, czy Ci smakowało i co byś chciał, żebym jeszcze dla Ciebie przygotował. To był przepis na moje kartacze z mięsem. Na ekranie pojawi się kolejny przepis. Ja zachęcam, żebyś go wykonał. Do zobaczenia i cześć.